Ten człowiek szoł sam moim śladym. Zawołōm go.
Wołŏ dwōch wariotōw. Jedyn z nich mŏ rozkrzyżowane rynce, drugi jedna rynka mŏ podźwigniynto ku wiyrchu.
Żŏdnyj jŏ podpory już niy byda miała, choćbych moje stare ôczy wypłakała.
Dwóch widzisz. Za lud cierpiōm ôba i ci pedzōm, jak cierpiōm, cobyś sōm ôcynił.
Do wariota z rozkrzyżowanymi rynkami.
Bracie, gŏdej, cóż żeś je za wielkŏ ôsoba?